Cześć wszystkim, Papa's Cupcakeria, dwójeczkę. Cupcakeria. Po tym dniu już będzie następne święto. Pasek nowy mamy, ale nie będziemy go zmieniać. Możemy kupić kolejną rzecz. Czyli możemy kupić na przykład dzwoneczek pod trójkę czy czwórkę? Pod trójkę kupmy. Dobra, jedziemy. Dzisiaj walentynki się kończą. Przyszedł Franco. No tutaj klienci przychodzą codziennie, przynajmniej na razie. I tak, czekoladowe i w foremce z serduszkami. Tu mamy dzwonek, tu mamy dzwonek, tu mamy przyspieszacz, tu jeszcze go nie ma. Witamy Jamesa. Tutaj również czekolada. Nareszcie. Pierwsze babeczki zrobione. Znowu nie trafiłem w kopiuj. Ok, great. Melisa. Muffiny. Muffiny mają mieć takie oto dekoracje. Zamień to miejscami albo postaw tutaj. Jak mamy dwa dzwonki, to można wykorzystywać oba. No, słabo to wygląda. Zobaczymy, jak to ocenią. Wisienka i pianki. A tu są czekoladki i też pianka jedna. Ok, Franco Perfecta nie dał. Nie, najpierw zróbmy Ok, zadanie zrobione. I teraz zamówienie Conora możemy brać. Znowu czekolada? Z przerwą na wanilię były. Jedna wanilia była, a potem same czekolady. Ok, ciasteczka. Tęcza. Prawie spadło z babeczki. Ok, ok i wydaj to. Jest perfekcik, jest osiągnięcie za 30 czekoladę w foremce O L. Mat. Jak mi zamówisz to ja nie będę musiał wyrzucać. No. Ok, trzeba będzie kolejno się zamienić, ale nie muszę wyrzucać. Ok. Sobie to postawimy tutaj. Czyli robimy to. Czyli jest jakby jakieś odratowanie z tej sytuacji, co tu nastąpiła. Ok, kokosik. Wiśnia. Czekolada. Tęcza. Wiśnia i czekoladki. I czy to będzie uznane za poprawne? Oczywiście, że tak. Nie ma znaczenia, która babeczka jest która, tylko ważne, żeby obie były udekorowane według zamówienia. Ale to, że sobie kolejnością zamienię, to klient ma to, klientowi to wisi. Jego obchodzi to, żeby te babeczki były takie, jak chce. No to która jest którą, to już go nie interesuje. <laughs> Ok, czwóreczka teraz. I to jest w zasadzie ostatnia foremka, której dzisiaj nie wykorzystałem. A nie, tej jeszcze nie wykorzystałem. Tej to dawno nie wykorzystałem. Już jej nie wykorzystam w tym roku. Kokosik jeszcze nie. Najpierw ciastka. Teraz kokos. Tęcza. Truskaweczki. Ok. No i trójeczka. No tak, no. Jak się kolejność zamienia, no to nie ma co się dziwić.
Ale wolałem tak niż wyrzucać babeczki, które są bardzo dobre. Nie wyrzuca się chyba dobrego jedzenia, nie? Jak się wyrzuca, to zepsute jedzenie. Okej. Tutaj nie będzie perfekta i tak, bo się tutaj klient nam naczekał. Okej, kto był trzeci? Lisa była. 64%. Mało. Okej, 17 dzień dobiega końca. O, skapło coś. Mogę sobie po prostu byle jak zrobić. To kręcenie to i tak by nie było 100%, to można sobie tak pozwolić na takie szaleństwo. Serduszka. No i wydajemy to do Radlen. Jak tam Radlen? A widzicie, nawet nie zabrała dużo procent, tylko 2. 97 punktów dała. I dobre pieniążki też były. Tylko już ich nie przeczytałem. Nie zwróciłem uwagi na nie. Ok. Rank 11 oczywiście już jest wbity. Mieliśmy zdobyć 400 punktów, mamy 600. Teraz mamy do zdobycia 1600. I gramy w Strikeout. Ok. Trzeba zrobić 3 strajki. I będzie trzecia gwiazdka. Jedna piłeczka trafiona. Druga piłeczka trafiona. I trzecia piłeczka też trafiona. Zrobiliśmy out. Zrobiliśmy dzień 17 i z tego dnia byłoby tyle. Zaczyna się Estefadis Day. Do zobaczenia. Cześć!